Halo?
Czy ja z panią Agnieszką rozmawiam?
Dzień- Tak?
Z wylotu na siódmego Islandia?
Tak, tak.
Kłaniam się, siorbała maszyna po tej stronie. Proszę pani, e, chciałabym tylko panią poinformować o miejscach, które zostały rozdysponowane. To będzie tylna część samolotu, w związku z tym, jak pani planuje jakiś bagaż, który do luku bagażowego, to jest pozwolenie, proszę pani, żeby go pani miała ze sobą ze względu na miejsce.
Czyli ze sobą mam wziąć tą taką wielką walizkę?
Tak, ponieważ tym sposobem pani będzie dociążona. Pani ta walizka będzie miała, mogła położyć na kolana, w związku z tym, no, turbulencji pani nie odczuje tak, jak pani mogłaby odczuć.
Aha. Wiem, ale ja będę musiała z tą walizką na kolanach lecieć?
No tak, bo inaczej, proszę pani, no nie dociążymy pani. Ja mogę pozwolić, proszę pani, bo ja jestem szefową pokładu na ten lot, mogę pozwolić, żeby któraś ze stewardess pani usiadła na kolana, ale to będzie problem, bo już dwie stewardessy są, proszę pani, jakby zarezerwowane.
Mhm. Przecież to jest niewygodne, no to za, za co ja płacę tyle pieniędzy, żeby lecieć z walizką na kolanach cały czas?
No proszę pani, gdyby pani miała rząd środkowy, to ja bym nawet nie dzwoniła do pani. Ale, że widzę, że pani na ogonie pani ma miejsce, które te miejsca...
A dlaczego mam na ogonie? Nie mogę sobie zmienić?
E, Proszę pani, dostaliśmy zapotrzebowanie z biura podróży na wylot na Islandię i oni sobie wykupili e, środek. Dlatego te wykupione prywatnie są, są dysponowane i na początku, i na końcu.
Aha, okej. Mam jakiegoś pecha jak zwykle.
Nie rozumiem, dlaczego?
Najpierw przekładane y, te loty, potem przekładane y, miejsce wylotu z Krakowa do Katowic, a teraz jeszcze to.
To inaczej zapytam. Czy chce pani zarezerwować stewardessę, żeby pani usiadła podczas turbulencji na kolanach?
Nie, nie, nie chcę, nie, dziękuję.
No, to chyba lepiej będzie, proszę pani, tą walizką się dociążyć. Nie sądzi pani?
Ale skoro tak musi być, no to, no to dobrze, no to niech będzie.
Przynajmniej, proszę pani, dwa rzędy są tak zabezpieczone.
No ale ta walizka to musi być przez cztery i pół godziny na kolanach?
Wie pani co, nie wiadomo, kiedy wystąpią turbulencje.
No ja muszę porozmawiać z mężem.
A nie, to niech pani podziękuje Dawidowi teraz.
Cześć mamo, zostałaś wkręcona przez Radio eska.
Wiesz co, Dawid? Dzięki wielkie. Będziesz sobie ty trzymał tą walizkę.
<laughs>